Hej kochani, witajcie, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim nowym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z takim filmikiem, w którym pragnę podzielić się swoją radością, ponieważ kochani, wczoraj otrzymałam paczuszkę od wspaniałej, wspaniałej osoby, z którą poznałyśmy się zupełnie przypadkiem. W momencie, kiedy Wam ogłaszałam, że zamierzam, chciałabym prowadzić sklepik właśnie wysyłkowy kosmetyków firmy Kiko. Ta osoba do mnie napisała i tak to się zaczęło. Ja jej wysłałam wtedy jakieś, już nawet nie pamiętam jakie kosmetyki z Kiko. Później byłyśmy w kontakcie takim wiadomościowym, mailowym, wysyłkowym. I później po jakimś czasie ja poprosiłam tą osobę o kilka rzeczy z Anglii, ponieważ ta osoba mieszka w Anglii. I słuchajcie, poprosiłam ją zaledwie o kilka rzeczy, a dostałam, słuchajcie, całe pudełko wspaniałości, które chciałabym Wam dzisiaj tutaj pokazać i o nich trochę poopowiadać. Tak więc <clears throat> pierwszą rzecz był oczywiście liścik od tej osoby, bardzo miły, bardzo sympatyczny. I pokażę Wam może pierwsze rzeczy, które sama ja zamawiałam, które ja poprosiłam o te rzeczy tą osobę. I tak byliśmy umówione, że po prostu ona mi je kupi, ja jej wyślę pieniążki i na tym się skończy. Ale słuchajcie, ta osoba <laughs> nie byłaby sobą, gdyby nie dorzuciła tutaj wszystkich tych wspaniałych rzeczy, może które się nie sprawdziły u niej, większość z nich jest nowych, także już Wam szybciutko opowiadam. Pierwszą rzeczą, <clears throat> o którą poprosiłam Justysię, był ten Hot Cleanser z Liz Earle, bardzo znany już, ten żel do czyszczenia ze szmatkami muślinowymi. Jeszcze go nie używałam, ponieważ tak jak mówię, <laughs> niewiele z tych kosmetyków używałam, ponieważ paczuszka przyszła do mnie zaledwie wczoraj. Więc to była pierwsza rzecz, o którą ją poprosiłam. Kolejno ta biała herbata z Clippera, która jest pyszna, która tutaj we Włoszech niestety nie jest dostępna. Gdzieś pod jakimś filmikiem w komentarzach czytałam, że jest ona dostępna w Polsce, także ja przy najbliższej okazji, a będzie to dopiero w grudniu <laughs> pewnie, ale gdzieś się za nią rozglądnę i zobaczymy, czy ją znajdę. Kolejna rzecz, tym razem do włosów. To jest, kochani, Tangle Teezer i to jest, kupiłam sobie tą wersję kompaktową, podróżną, która jest w ten sposób tutaj zamykana. I słuchajcie, <laughs> ta rzecz została mi już ukradziona przez moją córkę. Nie wiem, czy kolor różowy ją skusił. Po prostu jak ją zobaczyła, to powiedziała, że to na pewno dla niej i jak w ogóle pierwszy raz jej użyła do włosów, tak chodziła cały dzień i cały dzień się czesała, bo powiedziała, że ta szczotka jest super, bo jej włosków nie ciągnie i w ogóle to jest na pewno dla niej. No ewentualnie może się ze mną podzielić, więc może być nasza wspólna, ale na pewno nie tylko i wyłącznie moja. <clears throat> I kolejna rzecz zamawiana. Była to odżywka z Aussie, ta 3-minutowa. Ja wiem, że ona w tej chwili jest dostępna już w Polsce, w Rossmannach bodajże, ale tak jak mówię, no ja w Polsce dopiero będę w grudniu, więc chciałam już ją po prostu przetestować, a w sumie dowiedziałam się o tym, że jest dostępna w Polsce dopiero po fakcie, jak prosiłam Justynkę o te rzeczy. <clears throat> I ostatnie, jeszcze dwie rzeczy są. Oczywiście nie można by było nie zamówić z Anglii tego słynnego korektora Lasting Perfection z Collection 2000. Collection już teraz się nazywa. Ja mam w odcieniu 2 Light. I przedostatnią rzeczą, słuchajcie, ale nie przyniosłam tu, bo przed chwilą malowałam. Nic, zamówiłam sobie lakier z BRM, ten taki w kolorze miętowym, który jest piękny. Musiałam od razu pomalować nim paznokcie, ale no nie pokażę Wam tutaj buteleczki, ponieważ w tej chwili go zostawiłam w kuchni, bo tam też malowałam paznokcie. <clears throat> I ostatnią rzeczą zamawianą było to trio ze Sleeka, słuchajcie, które wygląda tak, tradycyjna paletka matowa, w której znajduje się bronzer, róż i rozświetlacz. Są piękne po prostu, słuchajcie. Mam nadzieję, że tutaj coś zobaczycie. Bronzer jest całkowicie matowy, rozświetlacz jest przepiękny, róż taki koralowy z delikatnymi drobinkami, fantastycznie napigmentowane. Tym bardziej fajna taka poręczna rzecz, zwłaszcza na wyjazdy, ponieważ w jednym mamy od razu trzy rzeczy i nie trzeba zabierać nie wiadomo ile tych kosmetyków. Ok, teraz Wam już pokażę, co Justynka mi po prostu dorzuciła z dobrego serca, <laughs> bo inaczej tego nazwać nie można. Więc dorzuciła mi podkład z Rimmela Wake Me Up w odcieniu Soft Beige. Jeszcze go nie używałam. Dzisiaj co prawda makijaż mam wykonany wszystkimi kosmetykami z tej paczuszki, Chciałam od razu wypróbować, nie byłabym sobą, gdybym tego nie zrobiła. Dlatego, ale tego jeszcze nie używałam, z tego względu, że użyłam tego podkładu, a raczej kremu BB ze Sleeka w odcieniu Fair, który ten idealnie do mojej buzi po prostu się spasował, do mojej cery, absolutnie w żaden sposób się nie odcina, jest rewelacyjny. Ten zobaczymy, mam nadzieję, że też się u mnie sprawdzi i z kolorem, i z tym, jak zareaguje na mojej mieszanej cerze. Co prawda ta moja cera ostatnio trochę wariuje i taka bardziej normalna się robi niż mieszana. Może to za sprawą hormonów ciążowych, no cóż, kto wie. Kolejno taki róż z Sally Hansen w odcieniu 1011-01, no nie wiem. Takim oto tu. Takim różowiutkim, wpadającym trochę też w morele. Bardzo, bardzo ładny odcień. Kolejno dostałam, to jest wodoodporny eyeliner w kredce w odcieniu fioletowym, który mam też dzisiaj już wykonaną kreskę nim. Zobaczymy, ponieważ słuchajcie, ja mam taki problem, że mi się wszystko, wszystko odbija tutaj na górnej powiece. Czy jest to żelowy eyeliner, czy jest to zwykła kredka. Zobaczymy, jak ten wodoodporny się u mnie sprawdzi. Mam nadzieję, że nie będę chodziła z odbitą powieką, z odbitą kreską na górnej powiece. Następnie próbka maskary z Benefitu. Tej jeszcze nie otwierałam, ponieważ mam otworzone trzy nowe maskary, dlatego też nie chcę po prostu, żeby była otwarta i się marnowała, ponieważ tego nie zużyję na razie. Z NYC taki puder mozaikowy. Myślę, że do używania bardziej jako bronzer może. <clears throat> Nie otwierałam go też jeszcze, ponieważ tutaj wykonturowałam róż i rozświetlacz, użyłam ten ze Sleeka. Kolejno dostałam z Collection 2000 taki bardzo letni, w odcieniu bardzo, bardzo letnim eyeliner. Taki to jest odcień zielonkawo, trochę pasujący mi do paznokci, słuchajcie, idealny. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. I cóż, tu jeszcze mam, słuchajcie, kolejna rzecz z Benefita, którą mnie Justysia Bardzo zaskoczyła, pozytywnie zaskoczyła, ale jest to rzecz bardzo droga, dlatego ja koniecznie muszę się jakoś Justynce teraz odwdzięczyć. Jest to ta kredka Eye Bright do rozświetlania. Mam nadzieję, że to da się na linię wodną w kolorze takiego jasnego, jasnego różu. Dwa cienie, słuchajcie, kremowe z firmy Illamasqua w odcieniu takim jednym, generalnie tonacja brązowa, jednak jeden jest taki jaśniejszy, wpadający trochę w szarość, natomiast drugi już taki typowo, typowo brązowy. Piękne są. Zobaczymy, jak będzie też z trwałością. Dostałam też, kochani, odsypkę pudru z Ben Nye, tym razem ten biały. I słuchajcie, ja już przepadłam. Wiem, że jak pokończę <laughs> swoje pudry, które mam tutaj w szufladzie, to na pewno będę zamawiać te z Ben Nye i banana na pewno i zobaczymy, jak się ten sprawdzi. Justysia mi pisała, że miesza je dwa ze sobą i wtedy sprawdza się jeszcze lepiej. Ja dlatego też wypróbuję tej metody, no i zobaczymy. <clears throat> Z Make Up Academy dostałam też kremowy róż, którego też jeszcze nie używałam. Justysia co prawda mi pisała, że kupiła sobie taki sam i u niej się nie sprawdził, ale może akurat, nie wiem, u mnie się <laughs> sprawdzi, zobaczymy. I ostatnią rzeczą, którą dostałam, to pomadka z Make Up Academy w odcieniu takim nude. Bardzo, bardzo ładnym, delikatnym. Też mam ją w tej chwili na ustach, więc możecie sobie zaobserwować kolorek. No i to wszystko, kochani. Dostałam jeszcze tutaj takie 4 próbeczki kremu z Yves Rocher, podkładu z Estée Lauder. I były jeszcze jakieś tam słodkości <laughs> dla Karolusi, która oczywiście od razu je pochłonęła, więc niestety już Wam ich tutaj nie pokażę. Ja z całego serca jeszcze raz Ci dziękuję, kochanie, jeżeli oglądasz ten filmik, mam nadzieję, że tak. Sprawiłaś mi naprawdę niesamowitą radość, wiesz o tym doskonale, bo już rozmawiałyśmy na ten temat. Dlatego dziękuję Ci naprawdę mocno z całego serca. Was, kochani, pozdrawiam, ściskam, przesyłam buziaki i zapraszam oczywiście na moje kolejne filmiki. Zapraszam Was też do komentowania. Jeżeli używałyście któryś z tych rzeczy, to koniecznie dajcie mi znać, jak one się u Was sprawdziły, czy byłyście z nich zadowolone. To były takie moje pierwsze zakupy i prezenty z Anglii. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś uda mi się z kimś zorganizować, czy to wymiankę, czy właśnie zakupy. Dlatego jeszcze raz dziękuję Justynce, Was pozdrawiam i do następnego razu, kochani. Pa!